Cześć, witajcie. Dziś zapraszam na szybką, bardzo prostą zupę z porów. Jest to taki krem w stylu keto, szybki do zrobienia. Zupa jest bardzo pożywna, rozgrzewająca. Zupa jest w wersji z rybą, u mnie z łososiem. Zaczynam od rozgrzania, podgrzania tłuszczu. U mnie tym razem oliwa z oliwek. Teraz dodaję pokrojony por, cukinię, którą można zastąpić także kalarepą lub brokułem. Mieszam, smażę, dodaję resztę pora. W sumie wykorzystuję do tej zupy 2 pory, wykorzystuję tę jaśniejszą część. Teraz dodaję rosół albo wywar z kości, albo wywar warzywny. Doprowadzam do wrzenia, przykrywam i duszę na małym ogniu przez kilka minut, aż warzywa zmiękną. Teraz dodaję serek kanapkowy albo gęstą śmietanę, chrzan, blenduję do uzyskania gładkiej zupy. Doprawiam pieprzem, solą, sokiem z cytryny, jeszcze można dodać skórkę z cytryny, zieleninę. Teraz łosoś wędzony, koperek i zupa gotowa. Szybka, pożywna, naprawdę bardzo polecam. Jeżeli spodobał Wam się ten przepis, będzie mi jak zwykle bardzo miło, jak zostawicie łapkę i komentarz. Do następnego razu. Pa, pa!